Dobra, pozbyliśmy się ojczy matki, idziemy sobie, nie wiem gdzie to jest.
There's only one gate into Halston.
Widać ładną tęczę.
Why are we taking the long road to it?
Ale idziemy, idziemy, idziemy.
Kat's brothers and sisters are looking for you on the main road.
Bracia i siostry tak będą nas wypatrywać. Siema siostro, co tam masz?
Hi there. That's a really nice pig you have there.
Tak, śliczny prosiaczek.
Pig? No, it's not a pig.
Nie, to jest niezwykłe prosie, znosi złote jajka.
Or at least not just a pig. This is my son, Gosney.
Syn, lol.
Some months ago, I was surprised too, when I saw my little boy look like a pig.
Tak to nic dziwnego mieć syna, świnie. A pewnie ojciec to prosiak, nie?
I've never heard about that. It's never happened where I live.
A ten jaki tatuaż ma na tym na brzuchu. Yeah!
It took me a little time to get used to, but now everything's fine.
Tak, teraz jest wszystko okej, mam świniaka. Co to dla mnie?
Isn't that right, Gosney, my little boy?
Tak, prawda, słońce.
I want you to remember this woman when we're in Halston, but you must get ready.
Rororон. Tak, Halsdom. W ogóle ten Halsdom to chyba jest ten, ten miasteczko, co tam tej typki całej, bo my żeśmy historię z ojczymatką zakończyli, teraz chyba jej pomagamy, nie wiem jak to jest.
There is someone dangerous following us.
What are you talking about?
O co chodzi?
You should go to the coast and prepare to fight.
Tak, idź na plażę.
You're an easy target here in the open.
No ty się bawisz tą kostką Rubika zamiast nam pomóc, ty jesteś jakiś niedorobiony.
Go where you can hear the waves.
Masz zbroję jak jakiś Power Rangers.
Go where sounds echo against the coast wall.
No dobra. To idziemy. Idziemy, idziemy. Chodź. Otwierać, policja. No co, nie otwierzysz mi? No otwórz mi. Jaka typka w ogóle? Zwiesiła się, patrzy się na mnie. Dał na masz, czy co? Ojejejej, dobra, idziemy. To omijamy. Nie wiadomo skąd wziąłem broń, ale dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy, lecimy. Albym spadł, normalnie skojarzył mi się motyw z Call of Juarez, tam też były takie jakieś przełęcze.
I can hear you. Can hear you.
Tak, słyszysz mnie, pyk, ale zwierzak.
What are you expecting? I lost your trail in the desert. I had to use my pets to find you.
Tak, musiałem wysłać moje zwierzątka, by cię odszukały. Ty masz zwierzątka. Dobra, tu są czaszki. Nie wiem na co się przydadzą, ale dobra. To są twoje zwierzątka.
I didn't think we'd have a chance to play again.
Te kraby. To żeś się postarał. Kraby na mnie nasyłać. Dobra, jest jeszcze jakiś krabek. Jeszcze jakiś krabek mi podskoczy? Chyba nie.
I know where you are.
Wiem gdzie jesteś, to ho. Ho do mnie, ho, ho, ho.
Just an echo, just an echo.
Co tu spadło?
Shut up, annoying bird.
Ptak spadł. Zamknij się, durny ptaku, lol.
No dobra. I co teraz? Kto to strzela? Lol. Ale wielka ryba, potężna. Strzeliwuje ptaki, lol. Jakiś ziomek.
Whistle for me. It will give me the position of your head.
Łatwiej mi będzie znaleźć twoją głowę, tak, tak, tak. Może dla mnie zagwiżdżesz. Jak gwizda, lol, jaki down. No i co? A ty co na to? Ja tu nikogo dalej nie widzę. I co? Krabów nie ma. Nic się nie dzieje. Idziemy naokoło zobaczyć. No ale ten ktoś dalej... Oła, suko. Dalej strzela. Ale zaraz se kichnę. Już mi się zbiera. <coughs> Dziękuję. Jest, łowca najemnik.
You think this place will confuse me? I can always hit the squirrels.
No dobra. Tak, tylko ona mi nie pomaga. Ale to szczegół. Muszę jakoś dobrze wycelować. Dobra, dostał. Będę ciągle strzelał w tym kierunku. O kurde, ile naraz. Tak, żeby nie dać mu wyrzucić tego gówna. Tylko mnie tu coś strzela, te kraby pieprzone. Dobra, już oleję te kraby. Na razie nie jest tak źle, mogło być gorzej. Oj, dobra, chyba muszę iść zeżreć. Pyk. I pyk. Bo te gówna za mną biegają małe. Upieprzyły się mnie jak nie wiem co. Dobra, dostał.
Rats, get near him, you stupid rats!
No kurde, za wysoko. Oła. No szkur! Za wysoko. Dostał podwójnie. Te kraby pieprzone. No zdychaj, śmieciu. Czemu druga w niego nie trafia? Dobra, teraz trafia. Jeszcze jeden chyba strzał albo dwa i po nim. Dobra, zdechł. Co teraz? Zabiję se kraba. Ła. Won. No kurde. No i co ty chcesz?
I'll keep watch and make sure he doesn't come back from the dead again.
Tak, postaram się, by nie wstał. Ja idę coś sobie pożywić.
People get lonely alone here.
Pyk, pyk. Tutaj kładka się zawaliła.
Co, wchodzimy sobie na górę. Idziemy, idziemy, nie wiem gdzie, dokąd. Co sama tam staniesz, ale bym spadł. O ile się da. Dobra, zeżarłem sobie, zmęczyłem się z deka. A tam sucz została. Oj. Bramka mi się zamknęła. A ja, a tu co? Znowu nie wiem co robić. Tu nic nie ma. Tu tym bardziej. Tu też. Ha, i co teraz?
Thought I was gone already?
O!
You're a good shooter, but how well can you fight?
A potrafię się bić. A chcesz mordę?
To make it interesting, I'll have to keep one hand behind my back.
O, jakiś ty dobry, będziesz się bił jedną ręką. Dobra, no to jedziemy. Masz po mordzie. Patrz, jak się rzucam. Na ciebie.
No one can beat me.
Jaki hajd. I co masz w mordę? No czekaj, daj mi odsapnąć. I co? Dobra, ale nie jest tak źle, prawda? Muszę cię zmęczyć tylko i będzie po tobie. No czekaj. No czekaj, ale chyba się zbugował. On mnie raz, a potem ja go resztę. Już się nie zblokuje, już po nim.
Ah, looks like I'll have to take it seriously. Now you have no chance.
Dwoma łapami się wdzielał. Tak piaskiem po oczach, aha. Downie. No to już po tobie. O wow.
Come on, give me your best shot.
No faktycznie podszedł do sprawy poważnie, bo teraz go nawet trafić nie... O, dostał raz. Trudno będzie z nim wygrać.
Come on.
Kurde, nie ma tu jakiegoś żarcia. Ale lipa, nie ma nic. To jak ja mam z nim wygrać? Nawet nie mogę go przyblokować. No wow. Z nim chyba się... O lol. To tak trzeba było, z nim nie da się wygrać. No i dobra, lepiej dla mnie. Chyba, bo coś mój ziomek leży. I co? Kraba ma na łbie. Dlatego mi kraby rzuca.
I've had enough fun already.
Starczy tej zabawy. Aż ty! Nie mogę, nie mógł mu strzelić w łeb. Ho, ho.
Ah!
Drapnąłeś mnie, suczo. Już masz w ryj.
Who are you? There is no one I can...
<laughs> Oj, połamał mu kark i zmiażdżył łeb.
What happened just now?
Co się stało? No właśnie, co się stało?
I said I would help you, and that is what I'm doing.
No właśnie, pomagam, no to... A nie doceniałem cię, ziomek, dobra.
Where are you going?
To Halsdom.
What's the hurry? What happened?
Skąd ten posiek? Co się stało? Ho, ho.
Hey! Kak, come on, Gat. We have to follow him.
Dobra, idziemy za nim.
Sorry. That guy almost killed you.
Tak, prawie mnie zabił.
Let me help you up.
Ojej, a ty gdzie byłeś, suczo? Na skale stałaś. Dobra, to jest koniec misji. No i do zobaczenia w kolejnej. Na razie.